Janusz Kowalski, witam serdecznie w moim komentarzu. piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego rok, dwadzieścia cztery godziny przed najważniejszym w historii polskiego członkostwa w Unii Europejskiej wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jutro, szesnastego lutego, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wyda wyrok w sprawie z powództwa Polski i Węgier dotyczącej mechanizmu praworządności, warunkowości przelewania, wydawania funduszy unijnych zgodnie z zasadą tak zwanej unijnej praworządności. Przypomnę tylko, że Solidarna Polska sam osobiście namawialiśmy do tego, aby zdecydowanie nigdy nie przyjmować tego niemieckiego mechanizmu. Niestety w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku Unia Europejska, a dokładnie Rada Europejska przyjęła ten mechanizm, który podobno miał być i ma być dla Polski niegroźny. Podobno ma dotyczyć wyłącznie kwestii budżetowych, walki z korupcją, nieefektywnego wydawania funduszy unijnych, ale oczywiście tak się nie stanie. W mojej ocenie szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozpocznie się w Polsce faktyczny polexit, dlatego że wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej bez żadnej podstawy prawnej, bez żadnego traktatowego fundamentu będzie jawnym naruszeniem całej konstrukcji, na której zbudowana jest Unia Europejska jako związek suwerennych państw. To będzie jawne naruszenie nie tylko unijnych traktatów, ale przede wszystkim polskiej konstytucji i uderzenie w polską suwerenność. I jeżeli ktokolwiek będzie szukał w przyszłości daty, kiedy rozpocznie się ten proces, który może skończyć się polexitem, jeżeli go oczywiście nie zatrzymamy. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby go zatrzymać, żeby wygrać wybory najbliższe do, Euro-, do Parlamentu Europejskiego i zreformować Unię Europejską, odebrać ją unijnym eurokratom. Ale jeżeli tego się nie uda zrobić, to szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przejdzie do historii jako początek faktyczny polskiego polexitu, ponieważ Polacy, którzy miłują wolność, Polacy, którzy miłują swoje państwo, Polacy, którzy szanują i będą bronić polskiej kultury, polskiego D N A, polskiej tradycji i nie dadzą sobie wmówić, że mamy przyjmować na przykład różne ustawy, które będą legalizować związki homoseksualistów, będą legalizować na przykład adopcję dzieci przez pary homoseksualne, ponieważ Unia Europejska chce tym mechanizmem warunkowości wprost ingerować w polskie ustawodawstwo, odbierać nam fundusze unijne bez żadnej podstawy, na przykład właśnie za to, że nie pozwalamy adoptować dzieci przez homoseksualistów, bo podobno jest to dyskryminacja. To się, szanowni państwo, dzieje naprawdę. Unia Europejska na naszych oczach się rozpada. Unia Europejska pogrążona jest w ogromnym kryzysie i to jest najwyższy czas, aby dzisiaj polska prawica twardym głosem integrowała wszystkie siły wewnątrz Polski w obronie polskiej suwerenności. Niestety obawiam się, że szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to będzie kluczowy moment w historii polskiego członkostwa w Unii Europejskiej. Początek gigantycznego kryzysu, ale i też i w tak trudnych momentach zawsze Polacy potrafią się zjednoczyć i nie pozwolimy unijnym eurokratom, nie pozwolimy wszelkiego rodzaju maści Timmermansom, Tuskom, Max Weberom i innym unijnym eurokratom odebrać Polsce wolność, odebrać Polsce suwerenność, odebrać Polsce możliwość stanowienia o swoich prawach. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który oczywiście z góry można już dzisiaj przewidzieć. Ja uważam, że to będzie data, która w tej całej historii polskiej integracji w Unii Europejskiej ma kluczowe znaczenie. Chciałbym się w tej sprawie mylić, ale niestety się nie mylę, ponieważ to, co robi Berlin i to, co robi Bruksela, to jest konsekwentna polityka budowy wielkiego federacyjnego państwa, w którym Polska ma być jednym wielkim landem podporządkowanym Brukseli i Berlinowi. Jeżeli nie zgadzasz się z taką polityką, to jest właśnie czas na integrację, to jest czas na to, aby zacząć działać. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam serdecznie, Janusz Kowalski.